Cześć, z tej strony deDejwid, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić jednego, moim zdaniem, z najlepszych chyba jackpotów. Mm, a więc y, ten jackpot się nazywa skinomat kropka com, link w opisie. E, I tak, pierwsze co robimy, wchodzimy w Google'a, zależy jaką to macie przeglądarkę, i wpisujecie skinomat kropka com, link w opisie, tak. I dobra, y, o co w tym Skinomacie chodzi? Jak widzicie, mamy tu pulę. I ta pula ma ileś tam dolarów. Postawiacie te, te bronie sobie, w tej, te bronie wy, wysyłacie. No i, i y, macie euro w tej puli, tak? I na przykład tutaj wygrał ten misiek Skinomat po raz ponowny. A nie, chyba po raz drugi, o ile się nie mylę. Tak, no. No i tak. Jak widzicie, postawili Shadow Case i Falcon Case K, mm, i tak Blood Tigera, Uspa jakiegoś. No i dobra, no i na przykład jak ten, kto podobnież niby, ten, kto ma najwięcej procent, to akurat nie widać. O, jak widzicie, tu macie takie szansy, <clears throat> to możecie wygrać, jak macie najwięcej, ale to nieprawda, bo możecie sobie postawić czterdzieści centów, nie wiem, dwadzieścia centów, to możecie wygrać nawet pięć koła, zależy kto co postawi, zależy jak na kogo wypadnie, tak? Mm, to jest różnie, różnie bywa, zależy od szczęścia. A więc pierwsze co robimy, to klikamy to, Sign in Draw Steam i musimy się zalogować przez Steama, tak? Gdy się zalogujemy przez tego Steama, jesteśmy już na tej z powrotem stronie, tak? Oczywiście musimy wejść na W P i zrobić tak, wyślij skiny i mm, gdy wysyłamy te skiny, to mm, trzeba wziąć, wymieniać się po prostu z jakimś typem, nie wiem, tam z jakimś trade'em, że z jakie chcecie itemy postawić do tego, na, na tą stronę, tak? No i macie mm, na tą W P ofertę potwierdzacie, gdy ją potwierdzicie, już, już macie wrzucone, tak? Wrzuciliście po prostu tak w tym, wrzuciliście do tego jackpota, tak? I macie to już w puli. A mm, moje rundy, moje rundy, to znaczy, że e, po prostu przegra, przegrywasz, wygrywasz, przegrywasz, wygrywasz. I to ci pokazuje te rundy, w których y, brałeś udział, tak? W tych pulach oczywiście. Mm, ekwipunek, jak na przykład wygracie mm, jakieś, mm, mm, nie wiem, bodajże jakąś pulę wygracie, to w ekwipunku y, macie te itemy. Mm, macie te itemy.
No, mm, i to by było chyba na tyle. E, macie te itemy i możecie sobie je na Steama wziąć. Ym, to by było chyba na tyle. Nie wiem, co mam tu jeszcze powiedzieć o tym Skinomacie. Może, mm, że, że jak y, sobie postawicie na Steamie, przez, y, przed nickiem na Steamie skinomat kropka com z dużych liter i to wchodzicie na tą stronę, no i macie, pokazuje wam się właśnie te procenty co u tego miśka. Mm. Mhm. No i co możecie? Możecie wszystko postawić, możecie naklejkę postawić, wszystko po prostu. Różne rzeczy możecie postawić. Wszystko po prostu. No i to chyba byłoby yy, na tyle. I jeszcze tu macie sobie, jak to działa, o serwisie, uczciwość, darmowe skiny i kontakt. Ja wezmę sobie, nie to, nie to, nie to. Sobie jakieś takie, wy-, te możecie sobie przeczytać. Ja tego nie czytam, jakieś ble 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 ble. Jakieś kurde skiny ble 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 ble. <laughs> I tak. Nie wiem. To byłoby tyle, chyba wam zrozumieliście, chyba wam przedstawiłem wszystkie te opcje. Jak, jak czegoś nie wam nie przedstawiłem, to napiszcie w komentarzach. To by było na tyle. Cześć, do następnego odcinka. Na razie.